Cześć kochani, tu Anti z kanału antiCreativity i dzisiaj przychodzę do Was z layoutem. Jest tak <laughs> duży, że nie mieści mi się w kadrze, ale tak Wam tutaj pokażę, przyjadę. Niewiele go się ucina, także tu już właściwie nic nie ma, więc wszystko jest w kadrze. To jest layout z moim zdjęciem z sesji narzeczeńskiej. Album możecie zobaczyć gdzieś tam pod linkiem, który wyjedzie u góry. Zabierałam się do niego strasznie długo, bo ten papier mi się tak strasznie podobał, wiedziałam, że będzie layout. To jest papier oczywiście piątku 13, z tej serii 4 pory roku jesień. Tutaj mamy właśnie papier, on ma takie ładne liście, to widać, ale to ja Wam przybliżę jeszcze. Każde takie różne ładne liście w odcieniach pomarańczu. No i papier w dynie, koniecznie musiał być papier w dynie. Naprawdę, jak zobaczyłam ten arkusz, mówię, nie no, przedrę go. Nie przedrę, przedrę, nie przedrę, no ale jakoś tak poszło, że ten papier skrapowy <laughs> przedarłam. Tutaj mamy papier kraftowy. Elementy do wycięcia to są elementy głównie z Forest Tea Party. Wszystkie tutaj popodklejane, one są na różnych wysokościach. Tutaj mamy jakiś wykrojnik z Actiona, tu też wykrojnik z Actiona. Tutaj mamy listki z kreatywnej pracowni, Twoja tekturka kreatywna pracownia. Tak samo stamtąd pochodzi jeżyk i napis I love autumn. Ramka, w której to jest w ogóle umieszczone, to jest ramka ze Scrapbooking Shopu, ta na layouty. Ona jest pomalowana bejcą z Obi. Żeby pasowała do jakby innych ramek, które mamy w pokoju. Po prostu miałam resztkę bejcy, którą już malowaliśmy jedną półkę, więc będzie się dopełniać. Te takie tutaj kropki to są enamel dotsy z Auchana. W Auchanie w ogóle te enamel dotsy są strasznie tanie, jest ich 60 sztuk w paczce. I te paczki są kolorystycznie, wiecie, że na przykład macie 5 kolorów w jednym opakowaniu i wszystkie są jakimiś odcieniami niebieskiego, albo różowego, albo w szarościach właśnie. Te akurat są brązowe. No tutaj ten papier taki, który widzicie, to jest niby kraft, ale on ma takie złote, takie białe, widzicie, elementy roślinne też. To też jest kolekcja piątku 13. Jest taka kolekcja, która jest właśnie kraftowa z białymi elementami. Jak nie zapomnę, wpiszę Wam w opisie, bo nie pamiętam jej nazwy. Ona jest cała kraftowa z białymi elementami po prostu. I są na przykład białe kropki na kraftowym papierze, albo właśnie roślinki, albo jakieś napisy i tak dalej. Także dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że mój layout się Wam podoba. Powiem Wam, rozkręcam się. Już mam jeszcze jedną ramkę kupioną, także będzie na pewno jeszcze jeden w najbliższej przyszłości. No jakoś mi się tak spodobało, także do zobaczenia w kolejnym filmie.